I gonitwa się rozpoczęła. Z lekkim opóźnieniem wystartowała Duszka, a na prowadzenie wysforowuje się teraz Marcus Aurelius. Na drugiej pozycji przy kanacie galopuje Proletarius, nieco po zewnętrznej Igraszka na trzecim, na czwartym miejscu tuż obok siebie są The Residencies oraz Jam Karabela i stawkę zamyka Duszka. Konie mają jeszcze do celownika 1900 metrów. Na prowadzeniu od startu jest Marcus Aurelius, na drugim miejscu oznaczony numerem trzecim Proletarius, na miejscu trzecim po zewnętrznej Igraszka, na czwartym miejscu jest Jam Karabela, za nimi Residencies, na ostatnim galopuje Duszka. Konie są na przeciwległej prostej, mają jeszcze około 1,5 kilometra do celownika. Dość niezłe tempo narzuca Marcus Aurelius, dosiadany przez Kamila Grzybowskiego. Rozciągnęła nam się troszkę ta stawka, kilka długości za Marcusem Aureliusem galopuje Proletarius, kilka długości za Proletariusem Igraszka, obok niej, tuż za nią w zasadzie Jam Karabela oraz The Residencies i wciąż stawkę ze stratą kilku długości zamyka oznaczona numerem drugim Duszka. Ale już zbliżają się uczestnicy do zakrętu, pozostał im kilometr do celownika. Na dwóch pierwszych miejscach wyraźnie prowadzą Marcus Aurelius oraz Proletarius, kilka długości za nimi Igraszka razem z The Residencies i ostatnią parą są Duszka oraz Jam Karabela, która odpadła na ostatnie miejsce. Prowadząca dwójka zbliża się już do prostej finiszowej. Wyprowadzać na nią po zewnętrznej nieco będzie Marcus Aurelius, bliżej kanatu Proletarius i ta dwójka ma dość wyraźną przewagę na 500 metrów przed celownikiem. Marcus Aurelius oraz Proletarius. Za nimi na trzecim miejscu jeszcze galopuje Igraszka oraz The Residencies, ale do celownika pozostało jeszcze tylko 300 metrów. Marcus Aurelius oraz Proletarius są na dwóch pierwszych miejscach i walczą o zwycięstwo. Jeszcze tylko 200 metrów do celownika. Wydaje się, że Proletarius jest nieco z przodu, ale jeszcze nie poddaje się Marcus Aurelius. Proletarius i Marcus Aurelius. Proletarius ma przewagę i wygra. Proletarius wygrywa, Marcus Aurelius na drugim, Igraszka na trzecim, The Residencies na czwartym, na piątym Duszka i stawkę zamyka Jam Karabela. Po walce przez całą prostą finiszową jako pierwszy linię celownika minął Proletarius, koń oznaczony numerem trzecim, dosiadany przez starszego ucznia Erbola Zamudina Uulu, trenowany przez Marlenę Stanisławską. Zaczekajcie Państwo na oficjalny wynik podany przez Komisję Techniczną.
Dekoracja zwycięzców tradycyjnie na padoku. Tam Państwo.